Oznaczyliście mnie pod setkami niesamowitych minecraftowych TikToków! A ja wybrałem najlepsze z nich, aby je sprawdzić! Ehem, a jeszcze chętniej sprawdziłbym, czy da się zostawić subskrypcję rzeczą, którą masz właśnie teraz po lewej stronie. U mnie jest to gumowa kaczka! Nie wiem, czy da się ją zostawić subskrypcję. Daj znać w komentarzu, co wylosowało się u ciebie i czy dałeś radę, a my lecimy z odcinkiem. No dobra, co my tutaj mamy? Chcecie mi powiedzieć, że da się budować wieżę z bloków w inny sposób niż wchodząc jeden na drugi i stawiając go pod sobą? Okej, działa to tylko na Bedrock Edition. Ciekawe, no bo gdzie indziej? A wygląda tak, stajemy w jednym miejscu, kucamy, skaczemy i te bloki stawiają się same jeden na drugim. Magia! Nie no, świetnie, no wygląda super, ale czy działa, to jest lepsze pytanie. Jako prawdziwy ekspert od minecraftowych TikToków mogę powiedzieć co najwyżej, że nie mam po pojęcia. No Bedrock Edition wszystko jest możliwe, okej? Nawet stawianie wież z bloków nie w taki sposób, tylko po prostu skacząc na ziemi. No sprawdźmy to! No to tak, po kolei kucamy, skaczemy i zaczynamy stawiać bloki, tak? O, o, ej, coś się dzieje! Co jest? Ej, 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 ej! To nie, nie może być prawda! Co się właśnie stało do jasnego żelaza? Ej, ja stałem dokładnie w tym miejscu, nie ruszałem się stąd, tylko sobie skakałem do góry i na dół i jakby postawiłem zwierzę o wysokości, nie wiem ilu, dziesięciu kratek czy coś w tym stylu, jakby... A co? Dobra, jeszcze raz, bo nie chce mi się w to wierzyć. No stawiamy te bloczki, no i co? I <laughs> tym razem się nie da. Czy to trzeba naprawdę wyskilować? Ja miałem jakieś mega szczęście wcześniej czy coś? No nie umiem, no. Serio, nie powtórzę już tego, no bez jaj. No lecimy, lecimy, dawaj, buduj! No nie, no! Pff, jak na złość, no raz się udało i więcej się nie uda. Kucam, stawiam, skaczę i lecimy, lecimy, buduj, bu... Pff, no nie, oczywiście, że nie, bo po co? Jak ja mam mieć teraz pewność, że to działa, to nie był jakiś jeden wielki, nie wiem, przekręt, co tam się stało przed chwilą. No teraz już nie działa, nie powtórzę tego, no jakby kurde, raz się udało i nigdy więcej. Ale chyba na podstawie tego raza możemy powiedzieć, że jest to prawda, aczkolwiek trzeba mieć naprawdę wielkiego skilla, bo nie potrafię tego powtórzyć. Także tak, ten TikTok fejkiem nie jest, ale powodzenia w powtórzeniu tego jakby nie ma opcji. Jakim cudem ja to raz zrobiłem i więcej nie potrafię, no to jest niemożliwe. Nieważne, działa, działa, lecimy dalej. Bo przed nami jeszcze większe dowody na to, że Bedrock Edition jest najbardziej zepsutą edycją w historii. Weźmy na przykład banery, proszę bardzo, są piękne, a jeśli postawicie slajmy koło nich, to będą przenikać przez slajmy, bo czemu by nie? <laughs> Czy ma to sens? Oczywiście, że nie, ale co na Bedrocku ma sens? Nic nie ma sensu! Ale okazuje się, że slime jest najbliższą rzeczą do X-Raya, jaką możemy legalnie zdobyć. I to oczywiście, że na Bedrock Edition, bo gdzie indziej. Java jest wolna od takich rzeczy. Java to jest normalna gra, która nie psuje się na każdym możliwym kroku, nie żeby była jakaś wersja Minecrafta, która się psuje, nie no w ogóle. I oczywiście nazwa tej wersji wcale nie ma przy sobie Bed i Rock, nie no gdzie? O, okej, to działa. Banery, jak gdyby nigdy nic, przenikają przez slime'a. No tak. Chwilę, czekajcie, bo są dwa takie bloki, co nie? I slime i blok miodu są bardzo podobnymi rzeczami, więc pytanie, czy działa też to w tym kierunku? No oczywiście, że tak. To jest jakaś masakra, tak nie powinno być. Jakim cudem? Przecież to jest dosłownie inny blok, przecież on nie powinien tak świecić. Mam jeszcze jeden pomysł, co jeśli postawimy baner pod wodą? A dobra, zapomniałem, że baner jeszcze świeci przez wodę, no oczywiście. <laughs> Sprawdzaliśmy to jakiś czas temu na TikToku, racja, więc nawet tutaj nie potrzeba slime'a, wystarczy po prostu woda. A sztandar chyba zasługuje na nagrodę najbardziej zepsutego itemu w całej tej grze. Dla porównania, żeby nie było, że hejtuję, witam na Jestem więcej niż pewien, że tutaj takie rzeczy są nie do wyobrażenia. Proszę bardzo, baner pod wodą i co? Świeci? Oczywiście, że nie, nawet przenika. Ej, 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 z nim coś jest coś nie tak. Czy wy to widzicie? Jakby baner jest prawie niewidzialny. Jak wejdziemy pod wodę, to jest jakby... Co? Tutaj nic przez niego nie przenika, ale tutaj już tak? Eee... <laughs> Czyli co, nieważne gdzie, to sztandar i tak jest zepsuty, tak? Ale przynajmniej nie przenika przez slajma, no coś chociaż. Ja naprawdę nie wiem, co jest z nim nie tak, ale TikTok potwierdzony, lecimy dalej. Bo proszę państwa, my się dopiero rozkręcamy. Jeśli kiedykolwiek mieliście problem ze znalezieniem blazów w netherowej fortecy, to oto sposób, jak zrobić to szybko. Co musicie wiedzieć, to tak, po kolei. Zaczynamy od tego, że dzielimy netherową fortecę na dwie części, odkrytą i zakrytą. Za każdym razem, żeby znaleźć blazy, musimy być w tej odkrytej części i co ważne, żeby ją znaleźć, za każdym razem, kiedy są schody, trzeba iść z nimi do góry, chyba że są to schody przy netherwartach, wtedy trzeba iść w dół i w ten sposób zawsze znajdziecie pomieszczenie z jednym źródełkiem lawy na środku, który łączy odkrytą część z zakrytą częścią. I jak jesteśmy już w odkrytej, spawner powinien być gdzieś za rogiem. Ciekawy sposób, ciekawy, ale czy naprawdę działa i czy jest szybszy niż normalne szukanie? Witam w moim netherowym laboratorium, czas to sprawdzić! Wchodzimy do losowego miejsca fortecy, tak się składa, że jest ono zakryte i według zasady, którą musimy się kierować, kiedy znajdziemy schody, zawsze musimy iść do góry, chyba że są to schody przy netherwartach, wtedy w dół. I co musimy znaleźć, to pomieszczenie z jednym źródełkiem lawy, które łączy jedną odkrytą część z zakrytą częścią. Okej. Halo, halo, co to? Czy ja tu widzę schody? Zgadza się, ale to są schody przy netherwartach, więc tutaj w dół, a nie w górę, czyli tutaj. Tam jeszcze jakieś schody? O, tu są schody, czekajcie, czyli, czyli w górę powinienem iść. Czy jestem dobrze, w dobrym miejscu? Schodami zawsze w górę, chyba że mają netherwarty, to w dół, pamiętam, pamiętam. O, czy to jest lawa? Tak, to jest lawa, ta część łączy jedną i drugą. Ty, no to by się zgadzało, co? Mądra rzecz, mądra i tutaj gdzieś powinien być spawner, zgadza się! Ty, jakie to są pięćset I Q tipy! Faktycznie jest spawner jeden, drugi, trzeci! No dobra, nie spodziewałem się, że to powiem, ale warto o tym pamiętać. Trzy szybkie rzeczy, jeśli chcecie jak najszybciej znaleźć blazy. Przede wszystkim otwarta część twierdzy. O, jeśli w niej nie jesteście, to schodami zawsze do góry, chyba że mają przy sobie netherwarty, czyli tak jak, uwaga, czyli tak jak tutaj, wtedy tymi schodami schodzimy w dół. Fajnie. Kolejny TikTok nie jest fejkiem, to jest jakiś rekord i mam nadzieję, że będzie tak dalej. Woda to lawa prank, albo odwrotnie, lawa to woda, znaczy nie będziemy tutaj podmieniać żadnych tekstur, tylko użyjemy komendy. Komendy, która wygląda dokładnie tak i powoduje, że jeśli wejdziemy do wody, to dostaniemy obrażenia dokładnie tak jak w lawie. Ej, to jest całkiem niezły prank. Znaczy prank, którego praktycznie nie da się ominąć. Każdy kiedyś wejdzie do wody, co nie? I ta woda zacznie mu zadawać takie same obrażenia jak lawa. Brzmi jak świetny pomysł. A jak mówimy o dziwnych komendach, to wiadomo, że na Bedrocku. Dzień dobry. Tylko tutaj takie rzeczy są możliwe. I mam głęboką nadzieję, że tym razem będzie dokładnie tak samo. A więc tak, jest command bloczek, go przydałoby się gdzieś ukryć, co nie? W tym bloku zamiast impuls ustawiamy na powtórzenie, żeby było fioletowe, zgadza się.
Czerwienic zostawmy, że potrzebuję czerwienitu i lecimy z komendą. Ja cię doceniam, że tym razem nie ma pięćdziesięciu linijek, bardzo miło. I tyle, tak wygląda nasza komenda. Klikamy minus, wychodzimy stąd, odpalamy to redstone'ikiem, zamykamy i od teraz każda woda powinna działać jak lawa. I to bez żadnej zmiany tekstur, to brzmi jak świetny plan, a raczej najgorszy plan, po który... Ała, ała, o nie, trzeba jeszcze komendy wyłączyć, boli, ała. <laughs> Gracz żelazny kropka P L pływał w lawie, nawet komunikat śmierci jest taki sam. Jak można sobie mózg tym zepsuć? Przecież to jest woda, mi myślicie, że to jest woda, to jest tak naprawdę lawa, znaczy to jest woda, nieważne. Ale żeby było bardziej realistycznie, proponuję wpisać ukośnik gamerule command block output i na końcu false, dokładnie, bo dzięki tej jednej komendzie, jeśli wejdziecie do wody, to nie będzie już tych dziwnych komunikatów do góry, a i tak dostaniecie tyle samo obrażeń, a, a albo nie. Chwileczkę, bo ja po prostu jestem za daleko od tego command blocka, gdzie on był? To już powinno działać, dzień dobry, działa, ała, ała, działa! O nie! <laughs> To jest cudowne! Jedna komenda zamienia wodę w lawę, ale tylko w najbliższej odległości, a nie jakoś mega daleko. Ja jestem za! Najlepszy prank pod słońcem, lecimy dalej! I trochę od komend odchodzimy, bo czas najwyższy zająć się e, nielegalnymi blokami. Brzmi jak świetny plan, ja bardzo chętnie zdobędę jakieś dziwne, nielegalne, minecraftowe bloki. Co jest? Czy wy to widzicie? Ta woda mnie tu szczególnie zainteresowała. Nawadniamy pole jakby pod jąką i odpalamy pistona i dzięki temu dostajemy blok wody. E, Okej. W sumie dziwne, ale co tu nie jest dziwne? Tutaj wszystko jest dziwne, także to by się zgadzało. Nawet łącznie z tym dziwnym ogniem, który możemy zdobyć do ręki. Kiedyś coś takiego było w Minecrafcie, pamiętam. Dobre kilka lat temu to usunęli, ale kiedyś można było wziąć do ręki normalny item płonącego ognia. Więc jest taka opcja, że gdzieś głęboko w plikach gry on nadal istnieje. Nie wiem, komendą go się raczej zdobyć nie da, nie ma opcji. No to może w takim razie da radę zdobyć go specjalnym mechanizmem. Po oglądaniu tego TikToka milion razy udało mi się dojść do tego, że powinno to wyglądać mniej więcej tak. Tutaj powinny być dwa krzesiwa, dokładnie w ten sposób. Znaczy, nie wiem czy dokładnie, ale działa tak jak na filmie, więc chyba o to chodziło. Nie, nie, deszczu, nie! Akurat on nam nie pomoże w zdobywaniu ognia, oj nie, nie, nie. Dobra, trzy, dwa, jeden, let's go, dawać ogień! Okej, na początku odpaliliśmy w ten sposób, teraz mamy klikać szybciej i w jaki sposób ma tutaj wyjść blok ognia? W jaki sposób dokładnie, to jest świetne pytanie. Na razie jakby jest ciężko. Mniej więcej dzieją się rzeczy, które działy się na TikToku. Połączyły się dwa, teraz się trochę zepsuły, ale mam nadzieję, że zaraz się naprawią. Halo! Dobra, działa, ale żadnego bloku to ja raczej nie dostałem. Przepraszam bardzo, nic tu nie ma. Mimo tego, że cała reakcja wygląda bardzo podobnie jak na TikToku, to żaden blok z tego nie wylatuje. Nie no, sprawdziłem jeszcze trzy razy, jestem pewien, to jest dokładnie taki sam mechanizm. Nieważne jak szybko bym klikał, jak wolno bym nie klikał, nic tu się nie dzieje. Nawet skończyłem, <laughs> nie, skończyły mi się zapalniczki. Czyli co, sprawa z ogniem to jest jeden wielki fake, kto by się spodziewał? Na szczęście, jeszcze nie wszystko stracone, bo jest opcja numer dwa. I w tym przypadku sprawa jest troszeczkę mniej skomplikowana. Piękny mechanizm gotowy, to teraz tak, oramy pole, miotamy w niego kilka butelek z wodą, klikamy pistona i powinna wyjść z tego woda.
Ja tu co najwyżej widzę powietrze. Dobra, dawaj jeszcze raz, lecimy. Woda i szybko piston, let's go! Nie no nic, nic a nic. Nie ma nawet takiej opcji. Ani wody, ani ognia nie zdobędziecie tymi sposobami. Życie, w końcu to się musiało stać. TikTok jest fejkiem, no mamy to! To co powiecie jeszcze na małego seedka? Znaczy tak się mówi, seed, seedek, no w sumie taki mały seed to jest seedek, nie? Także to, to jest szczególnie mały seed. Oto prawdopodobnie najmniejsza czerwona pustynia w historii. Ma ona jeden, dwa, trzy plus sześć, czyli... <laughs> Chwileczkę. jeden, dwa, trzy, dziewięć! Ma ona dziewięć bloków! Tak, zdałem maturę z matematyki, okej? Nie pytajcie jak. I możemy się do niej dostać właśnie na tym seedzie. Okej, okej, jestem gotowy, sprawdźmy to. Nie ma tam żadnej wersji, więc zakładam, że chodzi o najnowszą wersję Minecrafta. Seed, który będziemy sprawdzać, wygląda właśnie tak. Wbijamy do środka i teleportujemy się dwadzieścia jeden tysięcy kratek od spawna. Szkoda, że nie o dwa jeden trzy siedem, jak już tak przy kolorach żółtych jesteśmy. Dobra, dwa jeden trzy siedem, znaczy dwa jeden osiem osiem trzy, <laughs> nieważne. trzy, dwa, jeden, let's go! Okej, okej, jest pustynia i... O, jacie! Co? Ona naprawdę istnieje, najmniejsza pustynia na świecie! Całe dziewięć bloków powierzchni, jak do tego doszło, nie wiem. Nie no, ale patrzcie, biom Minecraft Desert, idziemy kawałek dalej, Minecraft Badlands i jedną kratkę dalej mamy już znowu Desert, Badlands, Badlands, Desert, Badlands, o, tu nawet jest... Co? Chwileczkę, to w ogóle jest jeszcze gorzej niż może być. Ten blok, ten, ten i jeszcze jakiś, o nie, ten nie, o i jeszcze ten. One wszystkie przez Minecrafta są uważane za pustynię, a więc tak naprawdę tylko te pięć bloków są Badlandsami. Nie no, to już naprawdę jest rekord nie do pobicia. Pięcioblokowy biom, co się dzieje? Dajcie znać, czy widzieliście kiedyś coś mniejszego i co to było, a my widzimy się jutro w kolejnym odcinku, jak nie zaśpię. Ehem, nieważne. Zostawcie łapkę w górę, cześć papatki, siema, pa! Ty, ej, sekundę, sekundę, nie, nie wychodź, poczekaj, poczekaj. Masz przed sobą właśnie teraz dwa odcinki, co nie? Ten po prawej i ten po lewej, ten po prawej jest w ogóle fajny, więc jeśli go jeszcze nie widziałeś, to klikaj. To, co tam robiliśmy, to każdy level dawał nam nowe umiejętności. Także było naprawdę niesamowicie i byłoby przykro, jakbyś to przegapił, więc klikaj właśnie teraz, let's go!